Witam Cię, drogi widzu, bardzo serdecznie w nowym odcineczku z CS Faila, waszej ulubionej strony. Także standardowo zostaw lajka, zostaw subika, drogi widzu, jeśli jesteś nowy. A jeśli chcesz zagrać w tej zajebistej stronie, to link w opisie. Jeśli mieszkasz w Polsce, to zapewne nie zagrasz, więc polecam Ci Operę, darmowy VPN i wtedy będziesz mógł grać. No, także to tyle tutorialu. Możemy zaczynać standardowo z Jackusiem. Jackuś, a kurwa, ty Jackuś nie spał przed chwilą. Ej, teraz ja wbiłem i nagle kurwa Jackuś śpi. 28 tyle co było. Więc trzeba tu obudzić bestię znowu. I coś ugrać. Dobra, zobaczymy tylko jaki tikecik. A, ty jesteś co? Ty chyba jesteś middle ticket. 158, czyli taki 75%. Czyli dość, dość high. Dobra, wbiłem za dwójeczkę. Także może akurat. Tylko jakbyście tak troszkę pobudzili to wszystko, no. Tak kurwa, jakby tu było 14 dolarów, to już by lepiej to wyglądało. Not gonna lie. Ten i tak ma, ile mam? 20? 25 ticketów z dołu, dobra. Piątka jest, no to kurwa, okej. O kurwa, snajpa wleciała. No dobra. Nie wiem, ile mamy procent. No ale może z 8 ostatnich procentów mamy. Albo 10. No zjadł nas. No zjadł nas tą snajpą. Tikecik jaki? 11, czyli taki no 60% bym powiedział. Znowu high. Tutaj widzę chłopaki chcą już coś ugrać. Czekaj, gdzie ten przecinek? 1,51. A jeszcze dobijemy. No jeszcze jakby ten kolega tak dosnajpił znowu tym gloczkiem. I dziwnym trafem byśmy trafili low tickecik, no to prima sort. Dobra ludzie, ale nie dawajcie tyle tych kurwa shitów po 10 centów, będę się pierdolił zaraz tym. Aj, snajpy nie ma, szkoda. Przewidział chyba, że może być problem. Dobra, następną wbijemy za 2,10. <clears throat> Aha, okej, fajnie. Idealnie, siadło. Kurwa. Fajnie. Ja pierdolę, ile wy żeście tego tu dali. Aha, X. Serio?
No gdzie snajpa, kurwa jego mać? O, piąteczka, dobra. 20%. Not bad. Let's see, co się ukaże. No coś na zbytnio nie widać. W ogóle nas kurwa nie widać, więc chyba high tickecik wygrał. No i co? No bardzo high ticket. No ale nie oznacza to, że może być... Kurwa, już myślałem, że się jebłem. Próbujemy, no. Trzeba grać troszkę wyższą staweczką. Choć nie mówię, że 2,80 to dużo normalnie, ale na tej stronie to dużo. Bo te peanuts to tak średnio coś dają. Dobra, coś na kółko mogę zagrać? Mam spina jakiegoś? Nie, nie mam. Dobra. I jest snajpa. Kto wbił? Ten za 17. Kurwa, ciekawe. Okej, 25 do wyciągnięcia. No, let's see. Nie. Kurwa, no ale już czułem. 12 na 20, 50 ticket. Dobra, tutaj widzę już kolega mnie chciał uprzedzić. 2,65. Niech wbija jeszcze raz kolega sympatyczny. Może coś akurat się uda ugrać. Chociaż raz. No ale chyba teraz nie wbiją, chyba teraz odpuści i w następną wbije. Chyba że jest chciwy. No, odpuścił, dobra. Let's see. Od razu przygotujemy na następne wejście te 2,37. Znowu jakiś high ticket. 809, no dobra, to jest high. Dobra. Ten mnie. No dobra, mam nadzieję, że tak niskiego ticketcika nie będzie na start. No ale jest przyjemnie, nie powiem, że nie. Tu za trójeczkę. Tu wbijemy zaraz też. Po tym kurwa Jackusiu. Może akurat. On nam jakiś inny tryb odda. No i co, nikt nie będzie grał teraz? Po chuju interes. Ja ciebie nie pierdolę. 73%. Jak ja to przykurwię na te 6%. Jaki on ma kurwa wygląd? La la la, jakiś dobra. Ticket. 176, czyli 55. Czyli w sumie dobrze, że nie wbił. Dobra, niech chłopaki sobie tu grają. Gdzie to było? Wbiję tutaj. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał wbić. Ale poczekam dosłownie, nie wiem, 5 sekund.
Coś długie te 5 sekund. Dobra, tyle, nie chce mi się czekać. Tu jest dead. Spróbujemy sobie to po 0,80. Aha. Dice. No i kurwa, chciałem dać dice i chuj. I o co tu zaraz chodzi? No i bym miał razy 6. No i chuj. I nie mam. Nie, czekaj, wróć. Jakiej bomby. Dobra, nie wiem. Popróbujemy. 4 różne tryby. No ale takie X20, no przytuliłbym chętnie. Nie powiem, że nie. Coś ciekawego by było. No to niezłe, kurwa, 3 ananasy. Jacku śpi? Śpi. No to poszedł się ululać. Wchodzimy na nasze, kurwa, ulubione, najukochańsze miny, które nam teraz oddadzą pieniążki. Dzisiaj mamy 9.9. No to ewidentnie numer 9. Ewidentnie numer 9 nam spierdolił sytuację. To dzisiaj mamy co? Godzina 18. No to 15, 18 siadło. <clears throat> Może teraz, 9 miesiąc. Dało nam. No to 2024 rok, końcówka 24, no to mamy 5, 15, 20, 24. Zabieramy i dziękujemy. Kurwa, tymi spami. Człowieku, ja tu odcinek nagrywam, daj ty mi spokój. Dobra, podejście kolejne. Zrobimy sobie może X-a. Tylko dużego czy małego? Bym zrobił tak, tu, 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 tu i tu, albo tu, tu, tu i tu. Zacznijmy od małego. Ok. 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 Bo być greedy czy nie być greedy? Tu. Kurwa, 26. Nie będę greedy. O, dałbym tutaj. No i chuj, widzicie? Nie opłaca się być greedy. 4 hity też wystarczą. Teraz robimy sobie dużego Xa, też na 4 hity i zaczniemy sobie teraz tak. Dobra, to teraz. Trzeba zmienić stawkę. Trzeba podnieść stawkę ewidentnie. Dobra. Okej. Okej. A, kurwa, nie ten róg. Ijej, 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 ijej. Ale ja mieliśmy 20 chyba 7, jak zaczynaliśmy, nie? Czy 25. Dobra, to ostatnie podejście. Ostatnie podejście, 2 hity chcę trafić. No to chuj. To za półtora, żeby zostało 25. I próbujemy, kurwa, nie wiem, tu.
Dobra, tyle, chuj. Bo to zaraz pójdzie się wszystko jebać. Drogi widzu, ja dziękuję za oglądanie. Zostaw kurwa lajka. Suba też zostaw, nie bądź cham. I co? I widzimy się jutro, wtoreczek, 10.09. Na streamie, na moim Twitchu. Będzie link w opisie. Zapraszam zostawić follow, żeby być na bieżąco. I jutro wtorek. A jak wtorek, to co? Na automatę, no to jest logiczne. No to zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cholera jasna i nara.